W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Stadion Poznań wypowiedział Konfederacji umowę na wynajem parkingu pod stadionem na spotkanie Mentzena z Bosakiem. Umowa wypowiedziana, koniec tematu, napisał rzecznik prasowy Lecha Poznań Maciej Henszel. dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego września w Poznaniu odbędzie się Kongres Odbudowy Ukrainy. Spotkają się na nim przedstawiciele polskich i zagranicznych firm z ukraińskim rządem, by wspólnie planować udział polskiego biznesu w odbudowie zniszczonej przez Rosjan Ukrainy. O kongresie rozmawiamy z prezesem Międzynarodowych Targów Poznańskich Tomaszem Kobierskim. Naukowcy Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu od wielu lat prowadzą intensywne badania, by zrozumieć i wykorzystać pełny potencjał owadów w żywieniu zwierząt. O szczegółach przeczytacie na w poznaniu kropka p l. Coraz więcej uczniów rezygnuje z udziału w lekcjach religii. Wielu z nich korzysta z prawa, które przysługuje im po ukończeniu osiemnastego roku życia. Dane potwierdzają, że zainteresowanie rezygnacją z tego przedmiotu szkolnego z roku na rok jest coraz większe.